Zapraszamy na krótką prezentację nowej odsłony aplikacji webowej Comarch D M S, dostępnej już od wersji dwadzieścia dwadzieścia cztery. Zmieniamy nie tylko wygląd aplikacji webowej dla komfortu użytkownika, ale wprowadzamy też udoskonalenia i nowe rozwiązania. Część z nich zostanie zaprezentowana w tym filmie. Zmiany widoczne są już na pierwszym kroku w oknie logowania. Kolejna nowość to ekran startowy, który dostarcza użytkownikowi aktualnych informacji na temat dokumentów i ich statusów, a także pracy użytkownika w aplikacji zarówno w podziale na czas spędzony w Comarch D M S, jak i podjętych działań. W dolnej części ekranu widoczne są statystyki dotyczące obiegów, na których najczęściej pracuje użytkownik. W prawym górnym rogu panelu dostępny jest przycisk służący do aktualizacji dostępnych statystyk, aby zalogowany operator był zawsze na bieżąco. W prezentowanej udoskonalonej wersji aplikacji webowej istnieje możliwość wyboru sposobu prezentowania listy. Dostępne są dwa warianty, domyślny i kompaktowy. Po lewej stronie panelu widoczne jest menu użytkownika, które można łatwo ukryć podczas pracy z dokumentami. Przycisk do tworzenia nowego dokumentu jest dobrze widoczny w prawym górnym rogu panelu. Na zainicjowanym dokumencie dostępny jest w nowym interfejsie webowym Comarch D M S przycisk Utwórz w dolnej części tworzonego dokumentu. Po utworzeniu dokumentu użytkownik może zapoznać się ze szczegółami przekazania do kolejnego etapu i odpowiednio je zmodyfikować, bazując na konfiguracji zapisanej w definicji obiegu. W tym miejscu może przykładowo zarządzać uprawnieniami dla wybranego etapu. Po prawej stronie panelu dostępne są dla użytkownika szczegóły dokumentu. Przekazanie dokumentu możliwe jest poprzez widoczny przycisk Przekaż w prawym górnym rogu panelu. Konfiguracja wyświetlanej listy dokumentów możliwa jest bezpośrednio z poziomu listy. Poprzez ikonę długopisu użytkownik ma możliwość dopasowania listy dla wybranego obiegu wedle swoich potrzeb. Na liście dokumentów dostępne są zarówno filtry podstawowe, jak status czy zakres dat przekazania, ale również bardziej rozbudowane opcje filtrowania, dostępne po przejściu na przycisk Więcej filtrów.
Poza filtrowaniem, dodatkowym rozwiązaniem dla użytkownika w nowym wydaniu wersji webowej Comarch D M S jest możliwość wyszukania dokumentu teraz z opcją wyboru w szczegółach dokumentu, jak i w danych tabelarycznych. Zapraszamy do zapoznania się z nowym wydaniem aplikacji webowej Comarch D M S, która dostępna jest już w wersji dwadzieścia dwadzieścia cztery. Aby być na bieżąco z nowościami w aplikacji Comarch D M S, zachęcamy do śledzenia zakładki Nowości i zmiany na stronach pomocowych Comarch.